Wysoka Rado, otwieram 56. sesję Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych, serdecznie witam burmistrza miasta i gminy pana Jerzego Paula, serdecznie witam panią skarbnik, serdecznie witam pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Nowej Sarzynie, serdecznie witam panią Barbarę Rytubę, dyrektor Szkoły Podstawowej w Jelnej, serdecznie witam mieszkańców Jelnej, serdecznie witam pana prezesa Jerzego Wołocha, szefa Zakładu Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Nowej Sarzynie. Serdecznie witam Nowosarzyńską Telewizję Kablową Lokaltel. Wysoka Rado, na podstawie listy obecności stwierdzam, że w obradach dzisiejszej sesji uczestniczy 20 radnych. Nieobecny to radny Jan Fus, przyczyna jego nieobecności nie jest mi znana. Obrady Rady są więc prawomocne. Rada na dzisiejszym posiedzeniu może skutecznie podejmować uchwały. Wysoka Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta i gminy. W chwili obecnej odczytam treść wniosku burmistrza miasta i gminy. Nowa Sarzyna, 14 maj 2014 rok. Pan Stanisław Kulej, przewodniczący Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. Stosownie do artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1910 roku o samorządzie gminnym wnioskuję o zwołanie sesji Rady Miejskiej. W porządku obrad sesji proszę ująć następujące tematy. Podjęcie uchwał. 1. W sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie do realizacji projektu pod nazwą Przywrócenie przyrodzie terenów po byłych składowiskach odpadów w części województwa podkarpackiego współfinansowanego ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2007-2013 w ramach priorytetu 2 Gospodarka odpadami, ochrona powierzchni ziemi, działanie 2.1 Kompleksowe przedsięwzięcia z zakresu gospodarki odpadami komunalnymi ze szczególnym uwzględnieniem odpadów niebezpiecznych. 2. W sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna na 2014 rok. W załączeniu projektu uchwał podpisany burmistrz Jerzy Paul. Wysoka Rado, w zawiadomieniu dzisiejszej sesji otrzymaliście Państwo określony porządek obrad. Czy do tego porządku obrad ktoś z radnych, względnie Pan Burmistrz, chce wnieść propozycję jego zmian? Jednocześnie informuję, że ponieważ sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta i gminy, stąd zgodnie z artykułem 20 ust. 4 ustawy z dnia 8 marca 1910 roku o samorządzie gminnym, w przypadku wniosku o zmianę porządku obrad złożonego przez radnego potrzebna jest uprzednia zgoda burmistrza miasta i gminy. W przypadku, gdy takiej zgody nie będzie, takiego wniosku nie mogę poddać pod głosowanie. Czy ktoś z radnych, względnie pan burmistrz, chce wnieść propozycję zmian do porządku obrad? Proszę uprzejmie.
Nie widzę, ponieważ nie ma propozycji zmian porządku obrad. W chwili obecnej poddam pod głosowanie porządek obrad, który został przesłany radnym w materiałach sesyjnych. Kto z szanownych radnych jest za przyjęciem porządku obrad w brzmieniu jak w zawiadomieniu o dzisiejszej sesji? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję, 20 głosów za. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła porządek obrad 56. sesji. Wysoka Rado, realizując przed chwilą przyjęty porządek obrad, przechodzimy do punktu pierwszego dzisiejszego porządku obrad, a mianowicie do uchwały nr 56/349/2014 Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie z dnia 19 maja 2014 roku w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie do realizacji projektu pod nazwą Przywrócenie przyrodzie terenów po byłych składowiskach odpadów w części województwa podkarpackiego współfinansowanego ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2007-2013 w ramach priorytetu 2 Gospodarka odpadami i ochrona powierzchni ziemi, działanie 2.1 Kompleksowe przedsięwzięcia z zakresu gospodarki odpadami komunalnymi ze szczególnym uwzględnieniem odpadów niebezpiecznych. Stosowny projekt uchwały mieliśmy w materiałach sesyjnych. Ten projekt uchwały został zmieniony. Przed sesją otrzymaliśmy projekt w nowej wersji. Proszę obecnie pana prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej spółka z o.o. w Nowej Sarzynie, pana Jerzego Wołocha, o przedstawienie uzasadnienia projektu uchwały. Proszę uprzejmie, panie prezesie.
Dziękuję. Wysoka Izbo, konieczność podjęcia niniejszej uchwały wynika z następujących przesłanek. Jednym z wielu zadań inwestycyjnych, które czeka naszą gminę, jest rekultywacja składowiska, które do tej pory jeszcze nie zostało zrekultywowane, a zostało zamknięte z dniem 31 grudnia zeszłego roku. Jest to koszt dosyć wysoki, bo szacunkowe koszty zamknięcia naszego składowiska wynoszą około 1,5 miliona złotych. W związku z tym, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska ogłosił nabór w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na dofinansowanie do tego typu zadań, wspólnie z burmistrzem Zakład Gospodarki Komunalnej przygotowuje dokumenty do złożenia wniosku aplikacyjnego. Taka uchwała, w związku z tym, że właścicielem składowiska jest miasto, jest gmina Nowa Sarzyna, taka uchwała jest wymogiem formalnym przystąpienia do konkursu. Mogę tu z ciekawości Państwu powiedzieć, że aplikowanie o te środki będzie w takiej bardzo pionierskiej formie, w związku z tym, że jednym Z wymogów formalnych tego konkursu jest posiadanie minimalnej powierzchni 5 hektarów. W związku z tym, że nasze wysypisko ma tylko 2,2 hektara, samoistnie nie moglibyśmy przystąpić do składania wniosku aplikacyjnego. Moglibyśmy przystąpić, ale ten wniosek by został odrzucony. Podjęliśmy tutaj wspólnie z burmistrzem taką inicjatywę i z innymi burmistrzami, wójtami gmin, by w ramach porozumienia o współpracy złożyć taki wspólny wniosek i muszę Państwu powiedzieć, że nasza, z dumą, bo nasza gmina została wybrana liderem, beneficjentem tego wniosku i wspólnie piszemy wniosek aplikacyjny jeszcze dla 10 gmin, które razem z nami będą aplikować o te środki. Suma hektarów, które chcemy zrekultywować, to jest 11,43. Tak jeszcze raz reasumując, przedmiotowa uchwała jest wymogiem formalnym przy przystąpieniu do tego konkursu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Proszę uprzejmie. Nie widzę, zamykam dyskusję. Jeszcze o głos prosi pan prezes Jerzy Wołek. Proszę uprzejmie.
Ja jeszcze tylko w uzupełnieniu powiem, że wartość dofinansowania jest bardzo kusząca, bo wynosi 85 środków kwalifikowanych, czyli dla nas nie ma rzeczy tam niekwalifikowanych, czyli nasz wkład by wynosił tylko 15%. Także jest to najwyższa wartość dofinansowania, jaką można uzyskać z Funduszu Spójności. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za tą uzupełniającą wypowiedź. Czy ktoś z radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę, zamykam dyskusję. Podaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z szanownych radnych jest za przyjęciem uchwały nr 56 przez 349 przez 2014 Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie z dnia 19 maja 2014 roku w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie do realizacji projektu pod nazwą Przywrócenie przyrodzie terenów po byłych składowiskach odpadów w części województwa podkarpackiego współfinansowanego ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2007-2013 w ramach priorytetu 2 Gospodarka odpadami i ochrona powierzchni ziemi, działanie 2.1 Kompleksowe przedsięwzięcia z zakresu gospodarki odpadami komunalnymi ze szczególnym uwzględnieniem odpadów niebezpiecznych w brzmieniu, jakie szanowni radni macie w projekcie uchwały. Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. 20 głosów za. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numer 56 przez 350 przez 349 przez 2014. Wysoka Rado, kolejną uchwałą jest uchwała numer 56 przez 350 przez 2014 Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie z dnia 19 maja 2014 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna na 2014 rok. Także i ten projekt uchwały został załączony radnym w materiałach sesyjnych, ale ponieważ nie było okazji popracować nad nim na posiedzeniach komisji, dlatego proszę obecnie panią skarbnik o przedstawienie Pan burmistrz Rychel, którego serdecznie witam także na posiedzeniu, zgłasza się na ochotnika, dlatego proszę pana burmistrza Rychla o przedstawienie uzasadnienia tegoż projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ta jest kolejna edycja już akcji Drzewko za butelkę, która spotyka się z dużym odzewem na terenie naszej gminy w placówkach oświatowych i zbieramy olbrzymie ilości tych butelek. Dzięki temu oczyszczamy środowisko i wprowadzamy takie nowe elementy ekologiczne do wychowania. Same pozytywy. Mamy tutaj kilku sponsorów, jeżeli chodzi o tą akcję. Widzicie Państwo, że większa część jakby kosztów, które tam się pojawiają, są sponsorowane. Miasto i gmina pokrywa koszt 4000 zł. Reszta są to poszczególni sponsorzy, którzy jakby pokrywają koszty nagród i innych kosztów, które są związane z tą akcją. Skorzystali żeśmy z okazji, że jest ta sesja nadzwyczajna i w związku z tym, że terminy w tym roku tej akcji, finał jest 23, abyśmy mogli zakupić te środki, zakupić nagrody rzeczowe za środki, które wpłynęły do Urzędu Gminy na konto. One muszą zostać przyjęte w budżet i później rozdysponowane. Korzystamy z tego, że jest to sesja nadzwyczajna jest zwołana właśnie w ramach tej uchwały dotyczącej rekultywacji i to tak jakby przy okazji, korzystając z tego, przyspieszamy możliwość zakupu nagród i jakby realizacji tej akcji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi za przedstawienie uzasadnienia projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś uwagi, wnioski, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Proszę uprzejmie. Panowie radni Mieczysław Bis i Grzegorz Sroka. Proszę w takiej kolejności.
Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Szanowni Radni. Ja mam tylko pytanie takie, czy jest tajemnicą, jacy są sponsorzy, czy nie ma?
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz Andrzej Rychel.
Szanowni Państwo, więc tak z pamięci. Główny sponsor jest to elektrociepłownia Nowa Sarzyna, jest to 10 tysięcy złotych. Następnie jest Urząd Miasta i Gminy Nowa Sarzyna 4 tysiące złotych. Firma Silikony Polskie 800 złotych, Zakład Doświadczalny Organika 500 złotych, Starostwo Powiatowe w Leżajsku 600 złotych, Bank Spółdzielczy, nie, Nadsański Bank 200 złotych, firma Janik Ruda Łańcucka 600 zł i Koło Łowieckie 150, Koło Łowieckie, które to jest? Polana 150 zł. Są to wszyscy sponsorzy tej akcji. Zakłady chemiczne nie sponsorują w sensie finansowym. Zakłady chemiczne są jakby uczestnikiem programu Odpowiedzialność i Troska, natomiast akcja Drzewko za butelkę jest jakby częścią tego. Oni mogą w tym uczestniczyć lub nie. I my żeśmy się zdecydowali finansować to, dlatego jakby finansujemy tą część Drzewko za butelkę. Natomiast nie można by było jakby uczestniczyć tylko w Drzewku za butelkę, nie będąc jakby częścią tego programu Odpowiedzialność i Troska. <laughs> Wkładem zakładu jest pomoc w organizacji poprzez panów z działu bezpieczeństwa technicznego, czyli i wkład pracy oraz uczestnictwo w tym programie Odpowiedzialność i Troska. Natomiast jak wszyscy wiedzą, zakłady wycofały się w sensie finansowym, więc my tutaj burmistrz przejął na siebie znalezienie tych sponsorów i jeżeli to nie pokrywa w całości, to asygnowanie tej kwoty z własnego budżetu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny Grzegorz Sroka.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, dziękuję panu burmistrzowi. Odpowiedział mi w drugiej części swojego wystąpienia na pytanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ponowne zapytanie ma pan radny Mieczysław Bis. Proszę uprzejmie.
Panie Przewodniczący, tak mi się ad hoc nasunęła pewna propozycja, mianowicie kiedyś za surowce wtórne to był skup i ludzie chętnie nosili te surowce wtórne. Tak sobie wstępnie przeliczyłem, że jedna butelka według propozycji uchwały kosztuje 3 grosze. W związku z tym myślę, że gdybyśmy otwarli taki skup w sensie nawet na naszym polu tam odpadowym, to myślę, że żadnej butelki by nie było nawet w śmieciach, bo ludzie by chętnie to przynieśli. To jest za 10 butelek 30 groszy, za 100 butelek to jest 3 złote. Ludzie by zbierali jak nic. Tak jeszcze przy okazji zapytam pana dyrektora gospodarki komunalnej, jak dużo odpadu złomu jest w śmieciach? Czy ma pan jakąś orientację na ten temat?
Dziękuję bardzo.
No.
Pan prezes Jerzy Wołoch.
Tak. Jeśli chodzi o występujący złom w tych ogólnodostępnych pojemnikach, to tonaż jest znikomy, bo wiadomo, idzie preselekcja przez ludzi, którzy tym zbierają, no i na własną już koszt sprzedają. Powiem panu tak, mamy tu na myśli tworzywo, tak? Bo No to by były spore tego koszty, bo tworzywa nikt nie odbiera za darmo. Jest to już koszt 700 zł za 70 zł za tonę, więc to by były, więc trzeba by to zapłacić raz za zbiórkę, a później jeszcze z utylizacją. Oczywiście jeśli patrzymy pod kątem ochrony środowiska, no to podpisujemy się dwa razy tak, ale pod względem kosztowym to jest problem. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz Andrzej Rychel prosi o głos. Proszę uprzejmie.
Proszę Państwa, no, wydaje mi się, że byłoby trudno uruchomić taką akcję, ponieważ ona by była z jednej strony ciągła, z drugiej strony trudno by było znaleźć sponsorów, którzy by jakby finansowali skup tych butelek, ponieważ to nie jest, tak jak żeśmy <laughs> tutaj stwierdzili, nie jest dochodowe, więc taka akcja jednorazowo, jeżeli jest ona zorganizowana, jest z tego są, ktoś ma właśnie określone profity w sensie szczególnie szkół, dzieci i jest to pewna mobilizacja, to się udaje. Natomiast jeżeli by zrobił taki ciągłą akcję, to po pierwsze nie byłoby finansowania, a po drugie pewnie nie do końca by to tak już zadziałało. Natomiast właśnie chciałem jeszcze wymienić, bo mamy dwóch sponsorów, którzy nie pomagają finansowo, ale są to też koszty, ponieważ Zakład Gospodarki Komunalnej tutaj, który pan prezes reprezentuje, jakby odbiera te zebrane butelki i jeszcze też MZK w Leżajsku, który też służy pomocą przy tej akcji. To są też dwóch sponsorów, którzy nie mają nakładu finansowego, ale jest to wkład jakby firm w realizację tej akcji.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos w omawianym punkcie porządku obrad? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Podaję projekt uchwały pod głosowanie. Jednocześnie witam kolejnego radnego. W chwili obecnej obradujemy w składzie pełnym ustawowym 21-osobowym składzie Rady Miejskiej. Kto z szanownych radnych jest za przyjęciem uchwały nr 56/350/2014 Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie z dnia 19 maja 2014 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Sarzyna na 2014 rok w brzmieniu, jakie szanowni radni macie w projekcie uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. 21 głosów za. Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę nr 56/350/2014. Wysoka Rado, ponieważ porządek obrad został wyczerpany, stąd zamykam 56. sesję Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie.